Ja, Emilka, witam Was w kolejnym twórczym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, jeśli zginę, mówię jeden fakt o sobie, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Więc ja się teraz loguję ogólnie na Queen i muszę dodać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób. Więc dobrze, tutaj jedna osoba jest dodana na moim głównym koncie. Teraz znowu się wylogowujemy. O, i druga. <laughs> Druga osoba, więc już dwie osoby skreślamy z listy. Hehe. Na moje konto, właśnie y, moje stare i kolejne dwie osoby skreślamy. Pyk, pyk. I ostatnie dwie osoby. Czyli dwóm osobom daję uśmieszka, więc losuję z moich przyjaciół. Ojej. Prr. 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 Pyk. I króliczek Mali. Więc dobrze. Wylogowujemy. Idziemy jeszcze na moje główne konto Katinka. Dać komuś uśmieszka. Więc dobrze, dajemy komuś uśmieszka. Wchodzę w przyjaciele i nie mam tu zbyt za dużo, ale uwierzcie mi, że wam zamknięte oczy i wylosuję to. I oj, Moniczak. Więc pod koniec odcinka damy Moniczak uśmieszka. Eee, a my już przechodzimy do odcineczka. Eee, więc pierwszy parkour to myślę, że wybiorę sobie parkour stopki. Minigames pięć case. Um, mam nadzieję, że z nim nie zginę zbyt dużo razy i pójdźmy sobie do niebieskiego. Mm, bo nie chcę tak od początku. Ej, to nie jest różowa lawa, to jest jakaś granatowa, ale dobrze. Pierwszy fakt yy, o mnie to, że mam kota, Lucusia, który ma trzy latka i ma urodziny piątego października, więc pozdrawiam. I on jest rudy. Jakby ktoś się pytał, jaki on ma kolor, to jest rudy. I jakby co, to jestem w takim skinie, ponieważ mi się bardzo podoba i no, <laughs> i mi się bardzo podoba i będę go ogólnie dodawać do niego, zmienić kolory, ale będę miała tego samego skina. Mam nadzieję, że, że mi się znowu skin nie spodoba od jakichś moje, moich koleżanek. Bo kiedyś taką sytuację miałam, uwierzcie mi. Eee, pójdźmy sobie do fioletu.
Ojoj, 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 oj, oj, oj. A dobrze. Mamy fioletowy kluczyk. Bardzo mi się to podoba, że tu jest uleczałeczka. Pamiętajcie, żeby robić dla mnie parkury. To jest pod nazwą dla... Ojej. Emilka U W. Właśnie pod taką nazwą możecie mi robić parkury, więc teraz pójdźmy sobie tutaj. Hmm. Chyba po tym mam skakać. Tak, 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 tak myślę. Albo to jest, to, to było dla ozdoby Emila. To jest chyba jedna z łatwiejszych dróg. Tak. <gasps> Ale fajne! Wow. <laughs> Ale ja się tym zachwyciłam. Kryształ, kryształ, kryształ. Dobra, mam kryształek i teraz pójdźmy do niebieskiego. Gdzie zginęłam? Dobrze, tutaj fajnie wymyślone. Naprawdę fajne macie pomysły na parkury. E, w top ludzie mają ogólnie fajne pomysły. W ogóle Blockstar Planet jakby stało się jakoś lepsze. Nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. Jakoś, nie wiem, stało się mniej nudne? <laughs> W ogóle jakieś są nowe typy parkouru, w ogóle. Dobra. Zielony tam... Aha. Tak, głupek ze mnie jak... No tak. Było zielone przejście. A ja do tego przejścia nie weszłam. O, dropper. Kocham dropery ostatnio. Dropery po prostu... Mua. I dobrze, kolejny fakt o mnie to, że noszę okulary i mam leciutkie piegi. Więc dobrze. E, skaczemy. Hmm, mam, am, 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 am. Dobrze. Jak mówiłam ostatnio, bardzo lubię dropery. Nie wiem czemu, ale polubiłam dropery. Um, yy, nie wiem czemu, ale polubiłam dropery. Ostatnio pamiętam, nie znosiłam droperów. Jeśli był droper parkour, to ja mm, mm, nie wchodzę. Ale teraz jakoś polubiłam. I dobrze, mamy metę, więc jupi! Wchodzimy na kolejny parkour. Kolejny parkour to pierwszy lepszy iks de. Więc dobrze. I nie zdziwcie się, jeśli ten odcinek wpadnie e, po odcinku, bo nagrywam dwa odcinki w jedną godzinę. Um, Ponieważ nie będę miała czasu w tym tygodniu nagrać. A jak wiecie lub nie wiecie, nagrywam w... Mm. Aha. Jak wiecie lub nie wiecie, nagrywam w sobotę. Znaczy nie w sobotę. Eee, no w sobotę. Znaczy w sobotę. W weekend nagrywam. Czasami również w poniedziałek, ale się rzadko zdarza. Chyba że nie mam po prostu czasu w, w, w sobotę nagrać. I co się stało? Jakby okej, nie? Tylko gdzie ja mam iść? No. Nie gdzie mam iść. Aha. No okej. Okay. I no, będę ogólnie wstawiać odcinki. W, znaczy będę wstawiać, bo nie wstawiałam. W sobotę i niedzielę. Ale teraz postaram się wstawiać, znaczy postaram się, będę wstawiać w sobotę i niedzielę. Chyba że nie będę miała czasu albo w niedzielę, albo w sobotę, to pojawi się w poniedziałek, ale na pewno w weekend jakiś odcinek będzie, ale czasami też będzie w poniedziałek. Ale raczej tak w weekend, bo na weekend mam czas po prostu nagrać. A tak w tygodniu tak nie. Dlatego w sobotę i niedzielę będą się pojawiać odci- będą się pojawiały odcinki o dwunastej lub trzynastej, więc no. O dwunastej lub trzynastej, albo nie, o dwunastej trzydzieści będą się pojawiać odcinki, więc przeszłam parkour kolejny w dzisiejszym odcinku. Tylko powiedziałam chyba dwa fakty. Dobra, jeszcze jeden parkour i kończymy odcinek. Więc dobrze, cisza wyborcza do znaj. I tutaj nie ma lawy. Tylko jest smoła, więc mm, niestety tak słabiutko trochę. Ale dobrze. Mm, nie wiem, czy ten parkour przechodziłam, ale tak przechodziłam go. Hmm, mm, Boże. Masz ten klocek. Niestety nie mam, ale mam nadzieję, że będę mieć. Więc dobrze, wchodzimy sobie w niego. Jeśli zginę tutaj dwa razy, to wyjdziemy z tego parkouru i się po prostu z wami pożegnam.
Więc hopsiu, hopsiu. I no. Pixes, Prisman, Cheeseman, Pixes, haha, don't care, Cheeseman. O Boże, przepraszam was za to. Naprawdę, przepraszam was. Musiały was uszy boleć, ale no. O czym ja to mówiłam? Aha, o której będą y, odcinki i kiedy. Więc tak właśnie w weekend będą się pojawiać odcinki o dwunastej trzydzieści, więc no. Mm. Mm, mm. Więc macie dwa odcinki, bo jeden w sobotę, a drugi w niedzielę, dwa pod rząd, a nagrywam e, dzisiaj w niedzielę i wstawiam w niedzielę dwa odcinki, ponieważ w sobotę nie miałam czasu i w poniedziałek też nie będę miała czasu, bo jak była sobota, to musiałam e, jechać do sklepu e, i musiałam jechać jeszcze... Ojoj. Musiałam jechać do sklepu o dwunastej, ponieważ otwierali o dwunastej. Mm, bo musiałam jechać po buty i po jakąś torebkę. A właśnie zamykali o trzynastej, bo taki fajny sklep znalazłam i no. A potem y, je, musiałam jechać do babci, ponieważ y, prosiła mnie bardzo. I to, i nie powiem wam z jakichś przyczyn, ponieważ sprawy rodzinne. Musiałam jechać do babci i wyszłam z moją przyjaciółką, bo nie wychodziłam dawno. <laughs> Więc no. Wczoraj miałam zapracowany dzień.